Wiele zapytań dotyczących elementu, jakim jest czujnik D P F, odnosi się do kontrolki, która pojawia się na desce rozdzielczej i jest częścią wspomnianych wątpliwości dotyczących podzespołu. Charakterystyczne światełko pojawia się w momencie, w którym czujniki różnicy ciśnień, ten umieszczony przed i ten za filtrem, wykryją nieprawidłowe parametry i taką informację prześlą do sterownika silnika. Tylko jak wygląda kontrolka filtra cząstek stałych? Najczęściej swoim kształtem przypomina właśnie filtr cząstek stałych, jego obrys oraz cząstki stałe jako koła lub okręgi umieszczone wewnątrz. Wiele samochodów jednak w tym znaczeniu pokazuje nieco inną formę, którą skojarzyć można raczej z przyciskiem dodatkowej pary na żelazku. Tak jak wspominaliśmy, wyświetlenie się takiej kontrolki oznajmia nieprawidłowości w obrębie funkcjonowania filtra cząstek stałych, czyli na przykład o jego zapełnieniu. W tej materii może pojawić się pytanie, czy można jechać z zapchanym filtrem D P F. Można, ale biorąc pod uwagę niewykluczone następstwa, czyli nawet uszkodzenie silnika, na dłuższą metę nie jest to opłacalne. Dodatkowo musimy zaznaczyć, że w sytuacji wskazującej na zapełnienie filtra cząstkami sadzy, samoczynne wypalenie D P F już nie pomoże, gdyż podczas tego procesu filtr właśnie wypełnia się niepalnym popiołem, blokując podzespół i jego kluczowe funkcje. W takim momencie czujnik D P F staje się sprzymierzeńcem właściciela samochodu, gdyż za jego sprawą kontrolka zapala się, dając widoczny znak o nieprawidłowościach. W takich okolicznościach najlepiej od razu zainteresować się tym elementem i spróbować znaleźć przyczynę takiego komunikatu. Więcej informacji odnośnie filtra cząstek stałych znajdziecie na stronie w w w kropka filtry myślnik d p f myślnik f a p kropka p l. Jeśli spodobał się Wam nasz film, kliknijcie łapkę w górę.